Tak. No, coś chyba większego, bo to olbrzymia przynęta jest. Ale tutaj. Oj, oj, oj. Duży strasznie, kurde. Żal będzie, bo ledwo zapięty jest. Oj. Macie podbierak? Weź szybko, kurwa. Ja pierdolę. Ale zrobiłem wtopę.
A to zahaczyłeś przynętę, no?
Ta.
Weźmiesz blankę moją? Chcesz blankę?
Do tego podbieraka to ledwo to wejdzie. Dawaj.
A to no też podbierak, tak? Nie wiem, mogę podebrać albo damy. Wiesz co, chyba będzie lepiej, jak sam to podbierze, to...
Zapiąłem się o 7 przynęt. Kurwa. Ale...
Nie, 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 daj mu, daj mu, daj mu.
Dobra, ty mnie odepchnij. Daj mi podbierak. Ja pierdolę. Dobry jestem.
No coś chyba sensownego.
No widzę, wiesz jaki widzę rozmiar.
Daj mu jeszcze czasu, daj mu czas.
No 90 może.
Dziękuję panowie.
Dzisiaj
<laughs> Niezła kurwa.
Dzisiaj same 90.
same 90.
Niezła historia. Zobaczcie. Miałem wam nie pokazywać. <laughs> Ale już, nie no, żartuję. Już wiecie na co. Są za przynęta, drugi rzut. Ja pierdolę. Drugi rzut i druga ryba. A może to już większa jakaś, ale nie jest powiedziane. Drugi rzut i druga ryba. Czyli jednak zmienianie przynęt czasami pomaga. No to chyba coś większego. Albo się dziwnie zapiął. Zawsze są dwie opcje.
Oj, duży. Oj, duży. Nie doliny, nie doliny, tylko kurwa. Ja pierdyczka. Ładna świnka. O. 86 i 5, 4,5 kilo. O Jezus Maria. O. Już się GoPro nagrzało do 100 stopni.
Do 100 stopni, kurwa.
Tak. Ty schowałeś zestaw, tak?
Co?
Ty schowałeś swój zestaw.
Tak.
Tu nasze słynne szczupaki, okonie. No miejsce, gdzie najtrudniej złowić, bo wszyscy tędy przepływają, umówmy się. I wydziupane jest, wiesz, trzeba trafić, fuksa mieć.
To właśnie nie być upane, bo tu nikt nie łapie.
Nie, no czasem tu łapią.
Tutaj powinny stać tak naprawdę, wiesz, drapieżniki mocno.
No bo przesmyk jest, nie?
No, łatwa zdobycz, wiesz. Tutaj ryby muszą przepływać, jeżeli chcą, tak? A więc wiesz, tutaj stać gdzieś przy brzegu, jesteś w chuj drobnicy przecież. I to takiej sporej tej drobnicy. Dużych płotek tam przecież pływa od groma.
Bo na przykład w Chinach robią i no jedna na 20.
Siedzi? O, siedział.
Siedzi, siedzi.
Jak zwykle.
Naciśnij od góry. Będzie dźwięk. Wiesz, raczej nie jest mały, bo to olbrzymia przynęta.
No nie, no zwykły może być, ale może być też ładny jakiś.
<laughs>
Nie wiem, jak to go czujesz tam.
No na razie to tam, wiesz, poruszał się. Poruszał się głową.
Na razie to nic nie widać. Jeszcze.
A? Coś się dzieje.
No, ja tutaj mam raczej skręcony, nie?
No.
Warszawski styl, więc
<laughs> Będzie nieźle może.
na przesmyku, <laughs> na którym nikt nie łowi.
Na pewno. Właśnie tu, gdzie nikt nie łowi i gdzie tak naprawdę powinien siedzieć.
1000 przynęt, ale jedna, która, wiesz, zadziałała, została założona, reszta czeka na swoją, może kiedyś.
Coś się nie tak, żeby... No tak to za chwilę wejdzie w kadr całkiem plecami.
Dobra, dobra, luz. Wiesz,
A tam jest, ale nie ma go jeszcze. A ty go prowadzi?
trzęsą mi się nogi aż.
To widzę właśnie, <laughs> że masz dużą chrapkę na dużą...
<laughs>
A, wyłączył się czy co? Bo nic nie widzę.
Nie, nie, jest.
A nie widzę.
Nie szkodzi.
No a chcę widzieć, kurczę. Przecież jak tam...
No tak niestety to jest zrobione. Wiesz.
Coś się tam dzieje. Ciekawego. Niekoniecznie małego. A nawet na pewno nie małego. Już? Masz go?
Ta.
Jeszcze go nawet nie widać. Szymon przyjechał, to złapał rybę. Nie widać.
Nie widać sukinkota.
Nie widać. O, jest. Ale jeszcze nie widać.
O, jest ładny.
No.
70 może mieć. O Jezus.
O, jest ładny. Jest ładny, 80 może być nawet. Do góry. Nie, jeszcze odchodzi.
Peter.
Jeszcze nie.
Dawaj.
Nie otworzenia, nie otworzenia. Nie, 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 nie.
No dawaj, dawaj, dawaj.
No dobrze, tu przodem daj go tu. O, tak jak powinieneś.
Dobra. Puszczę go ładnie.
Ale lepiej go zwierzyć trzeba.
50.
4.
Maszerują. Oficery. Sorry, mordko, no niestety. Ładnie walczyłeś.
74, ładna sztuka.
Poszedł. A na 15 wczoraj łowiłeś?
Na 15 złapałem pierwszego. Ale to na głębszym tam, na, wiesz, na otwartej wodzie.
I tą 67 złapałem na 15. Później tą 60 to z tobą gadałem, co mi poszła przy samej łodzi. To też na 15 i później pobicie znowu było też na 15, bo cały czas na 15 rzucałem. A dopiero jak płynąłem na zatokę, to zmieniłem na 12 i miałem jedno takie jakiegoś tam szczupaczka, a później zmieniłem na kanibala i tyle, no bo tam na
A czyli na 15 miałeś ile brań?
3. Trzy brania miałem na 15 na otwartej wodzie.
No dobra, to chuj, ja łowię na tego mansa, na którego wczoraj po prostu miałem, wiesz. Bo mi się nim po prostu dobrze rzuca i dobrze prowadzi, tak?
To jest najważniejsze, żebyś czuł przynętę odpowiednio, a bierze wtedy odpowiednio, tak?
No, a widziałeś tam tak? No tak.
No.
Sprawdzę go dzisiaj, po prostu na to będę łowił tylko i tyle. Na razie przynajmniej.
Na tą większą, tak?
No.
No, on jest dobry.
Chuj. Sprawdzimy, czy to chodzi o gumę, czy o rozmiar jeszcze.
Jakbyś wziął na przykład to samo, tylko że
Mniejsza.
grubą berkę mniejszą, to wyłącz.
Mam też. Mam też.
No, to może...
No zaraz sprawdzimy, no.
Tylko tak jak mówię, wtedy to już można się liczyć z tym, że będzie dużo brań, owszem, ale będą też schodzić więcej.
Pocięta będzie.
Dlatego ja się przerzuciłem na Predatora, ponieważ Predator jest podobnie skuteczny, ale jest więcej wyciągniętych ryb.
Aha.
Bo on jest taki smuklejszy, lepiej mu tam wchodzą.
Aha.
No wiesz, taką małą przynętę to po prostu zazwyczaj chce łyknąć w całości, tak? Nie tam, że się na pół gdzieś uderzy czy coś.
Tak.
Zresztą, jak uderza na czasem ogonek, tak?
Tak.
A tak to jak ma się nie zaczepić? Blisko, blisko jest ten haczyk. No ale jak widać schodzą też, bo się delikatnie uderzył i zszedł.
Nie no, wiadomo, to akurat schodzenie to już... Skoro na slidera schodzą, to wiesz. Gdzie są kurwa dwie kotwice, to...
Ale ja preferuję ten jeden hak, to wiesz, jak widać, nawet na dużych gumach często mam po prostu jeden hak do widzenia.
No a tutaj na przykład niektórzy łowią z dozbrojką bez główki w ogóle, na małe gumki.
Mhm.
No jak widać nie ma to zbytniego sensu. Po twoim, wiesz, tutaj pokazie, reklamie, kurwa, Mansa.
Skuteczność, skuteczność, tak.
Powinieneś być sponsorowany przez nich. No byś był, jakbyś był zawodnikiem, to pewno byś był.
I faktem jest, że ja akurat, znaczy myślę, że nie tylko jestem, że tam mnóstwo ludzi tak ma, ale faktem jest, że akurat tymi małymi to dosyć dobrze potrafię operować.
Tak.
Siedzi. O, ładnie. O, całkiem przyzwoity. Całkiem ładny.
Całkiem ładny, może metrówa może nie, ale kto wie. Pobicie miałem, byłoby dublet.
Tak, właśnie o tym wczoraj myślałem, żebyśmy dzisiaj mieli, wiesz, żebyśmy dzisiaj, to zapomniałem ci o tym powiedzieć.
Właśnie miałem pobicie przed chwilką. Tylko że nie będę rzucał, bo
Ta, weź podbierak już.
to jest za duża ryba, która tam u ciebie jest.
Kurwa, człowieku, nie jestem w stanie jej w ogóle.
Spokojnie, no może metrówę ciągniesz, to się nie podniecaj tak, no. Po prostu no spokojnie, ona w Zielsko chodzi, ucieka cały czas, pięknie chodzi, no może metrówę w końcu uczepi już.
Ucieka. O Jezu! Nie skacz, nie skacz, kurwa. Ale tak jak mówiłeś. Tak jak mówiłeś. Trzeba rzucać tym, co się czuje w danym momencie.
Tak. Prowadź się niżej, dobrze. No może metrówę w końcu wyprawi.
Poddaję ci ją, próbuję, bo
Spokojnie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Ja tylko przygotowałem. No. Ona w ogóle się oplotła.
widzisz, co się tak.
To nie, metrówa nie jest, tylko jest ładny, duży.
No, tak już.
To jest taki, jaki chciałeś wziąć.
<laughs>
On po prostu bokiem idzie, bo się opluł.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, Peter.
Spokojnie, spokojnie. On jeszcze ci pójdzie. No.
Wiem, ale ja jestem, wiesz, bo może mi zerwać przypon.
Ale to nie ma znaczenia, ja nic nie zrobię wcześniej.
Jest! Udało się! Kurwa, ma. O Jezu! Dostałem bonusa.
No.
<laughs> Dostałem bonusa.
O, czekaj.
Dobra, wypiął się.
No, szybko, bierz.
Dobra, już, już.
Nie, no bierz, ja do góry podniosę, to nie będzie się tak majtką mocno. A już się okręci. Z podbierakiem ma równo 5 kilo. Dobrze patrzę? Tak.
Chyba tak.
5 kilo równo. Z podbierakiem.
Dobra, masz. Do zdjęcia.
To do tyłu, a nie na bok.
Nie, ale ono jest okej, bo jeszcze na chwilę było.
Tak nadzieję, ale...
Daj to, ja już mam podobne, wiesz. No. Trzeci. Trzeci 80. Albo czwarty, ale trzeci.
Osrywanie łódki. I osrywanie własnego siebie, kurwa. To się nazywa właśnie osrywanie łódki. Pierwszy rzut. Ja pierdolę. Ja pierdykam. Nie powinienem tak przeklinać. Wow, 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 wow. <laughs> Co za wypuszczenie.
Jest, ładny. Duży.
O kurwa.
Duży, duży. A ja mam żyłkę jeszcze tam rzuconą.
Dobra, chuj, dawaj.
Spokojnie musisz go, wiesz, wyprowadzić. Mały to on nie jest. No nie, o, ładny. To na jego sąsiedztwo bardziej i później do mnie pójdzie. Tylko że już wtedy wyżej będzie. Do mnie będzie szedł.
Ja pierdzielę, widzisz go?
Widzę, widzę, ładny jest. Dobra, już nie skręcaj, nie skręcaj.
Teraz.
Spokojnie. Od tej strony nie wezmę.
Dawaj.
Musi być od mojej.
Dobra, teraz.
Dobra, jest. <laughs> Przypadek. Przypadek, że znowu.
Zobacz jaka locha.
Rzucam tu i tak sobie myślę, przypadek.
Zobacz jaka locha.
Przypadek, w którym miejscu tam wiesz, o co chodzi.
O, ten to wielki.
90, fajnie. Torpido. Kto by się spodziewał? No, <laughs> co ty? To nie jest taka ryba, zobacz, co się dzieje. Człowieku, życz mi szczęścia. <laughs> Zaraz mi powiesz, jak to robisz. <laughs> Metrówę? <laughs> Człowieku, ja jej nie wyciągnę, to o to chodzi. No. Kurwa, zszedł. No. Ja pierdolę. Nie jest, tylko człowieku, coś mi się zjebało z wędką. Ta, ale zjebało mi się coś z wędką. Tak, kurwa, idzie po tym. Spuściłem za bardzo hamulec. Marek!
Zrobisz mi fotkę, jak go wyciągnę.